Witôjtaż, witôjtaż, z ti stronë waju kaszëbskô influencerka. Dzysô jô do waji przëchòdzã w dosc taczi smùtny, kòmùdny sprawie. Chòdzy ò Wiktorka Pùzdrowsczégò, chtëren je z Bòrowa, to je taczi malinczi knôp, chtëren mô w swòjim brzëszkù gùza. Chcemë baro pòmòc familie Wiktorka, mëmce i tatkòwi w ti baro drãdżi sprawie. Jô jakò kaszëbskô influencerka chcã wëstawic na aùkcjã kaszëbsczé ùrindżi, chtërne jô móm téż na swòjich ùszach, jô móm kùsk krótszé, tu są dłëgszé. Jô bë pòwiedza, że òne są nawetka piãkniészé. To je robioné metodą soutache, projektowóné pòd kaszëbską influencerkã i <laughs> to są taczé blós jedné ùrindżi. Jô chcã wëstawic te ùrindżi ù se na profilu spòlëznowim Kaszëbskô Influencerka, tuwò na Facebookù. Mëszlã, że mòżna zacząc òd 100 złotëch. Chcã wama téż pòwiedzec, że je taczé cos jak lëcytacjô dlô Wiktorka. Na tã grëpã mòżna wchòdzëc, cos wëstawic òd se abò cos wëlëcytowac. Wszëtczé pieniãdze jidą na leczenié môłégò Wiktorka. Jô chcã téż waji baro mòcno rôczëc na festiwal dlô Wiktorka, chtëren òdbãdze sã 25 gromicznika w Kartuzach w pubie Pretekst. Jô téż tam bãdã, móm taką wiôlgą nôdzejã, że tam bãdze baro wiele lëdzy, chtërny wesprzą môłégò Wiktorka. W Kartuzach i w òkòlim sã robi corôz wiãcy placy, w chtërnëch są kòstë, do chtërnëch mòżna wkładac dëtczi. Słëchôjta, jak béł WOŚP, nié? To sã ùdało zebrac baro wiele dëtków. Baro wiele dëtków Kaszëbi zebrelë na WOŚP. Terô më mómë taką sprawã z òkòlégò naszégò, z pòwiatu kartësczégò. Jô chcã téż pòwiedzec, że jô znajã tatka Wiktorka i mùszã pòwiedzec, że to je baro taczi rozëmny knôp, baro taczi miłi i to je tak drãgò, to je takô cãżkô, drãgô sprawa, że jô nawetka nie pòtrafiã sã w ti sprawie wëpòwiedzec, bò jô nie wiém, co czëje taczi tatk czë takô mëmka. To je straszné. Jô mia ù se doma taczi przëpôdk, że mòji sostrë dzeckò téż baro pòwôżno zachòrowało i òn béł jedną szpérką na drëdżim swiece. A òn miôł tedë 3 latka i jô wiém, co to tak znaczi òd se doma, jak na to sã zdrzi, le më mielë baro wiele szczescô, nié? A jedny tegò szczescô ni mają. Le waji dëtczi baro mòcno mògą pòmòc, żebë doktorzë zrobilë wszëtkò, co òni mògą, nié? Bò to leczenié to je wszëtkò tak baro drodżé. Baro wiele je téż w naszich rãkach. Tej jô baro mòcno proszã ò cëskanié dëtków w taczi biksë, gdze wa bãdzeta widzelë òdjimk Wiktorka. Proszã téż ò lëcytowanié na tëch wszëtczich aùkcjach. Proszã téż ò dôwanié jaczichs tam rzeczów na te aùkcje, na tã grëpã na Facebookù, chtërna sã nazéwô Lëcytacjô dlô Wiktorka, a téż proszã baro mòcno ò mòdlëtwã.
Jô jem dobri wiarë i jô mëszlã, że wszëtkò bãdze bëlno, le më terô mùszimë sã zepiąc i tak përznã pòmòc. Do ùzdrzeniô. Jesz rôz wiôldżi Bóg zapłac.